Bo tak słucham o tych ławnikach. Jest taki organ w naszym kraju, w którym ci ławnicy orzekają. I moje pytanie jest takie, czy ma znaczenie, jeżeli ławników jest mniej niż sędziów zawodowych, czy to jest w ogóle nieważne?
Izba dyscyplinarna Barbara.
Ważne, że jest ten ławnik.
Proszę Państwa, abstrahując od statusu problemów konstytucyjnych, od tego, że ta Izba Dyscyplinarna nie jest żadnym sądem, to sama koncepcja.
Za to będziesz miał dyscyplinarkę.
O, wreszcie.
Nie, ja to mówię publicznie i zawsze wszędzie trzeba mówić, to nie jest sąd. Proszę Państwa, no nie, to trzeba być wiernym swoim poglądom.
Ja też powiedziałem organ, ale powiedziałem sędziów zawodowych.
Ale pamiętaj, że jak cię wyrzucą, to w Iustitii nadal możesz
I przepraszam.
Dziękuję.
być.
Podzielę się z Państwa taką przepraszam refleksją. Sędziowie, szczególnie warszawscy, tam przychodzą, bo utarł się taki teraz zwyczaj, praktyka. Sędziowie obwiniani, którzy stają przed tą izbą, nie przychodzą. Przychodzą ich obrońcy, adwokat, sędzia. Przychodzą obywatele, aktywni, czy tam przychodzi taka grupka z napisem nie jesteście sądem. I przychodzą sędziowie. Jak była sprawa sędzi Ani Bator-Ciesielskiej, tej, która z Radzikiem nie chciała sądzić Lasotą, było nas kilkanaście osób, byli sędziowie sądu apelacyjnego, okręgowego i rejonowego. I jest dzwonek, wchodzi. Ci państwo wchodzą w fioletach. Wstali obrońcy, no bo obrońca nie może szkodzić, nie może drażnić ludzi, o których decydują. Wstali dziennikarze i włamały się dwie koleżanki z naszego grona. I naprawdę nie było to łatwe. Pierwszy raz w życiu nie wstałem, kiedy wchodzi coś, co się nazywa sądem. Ale nie tylko ja, nie wstaliśmy wszyscy. Nas kilkanaście osób. I teraz się ta tradycja już ugruntowała. Sędziowie, którzy na to chodzą, my nie wstajemy. Proszę Państwa, i co się dzieje? Oni nie reagują. Liczyliśmy z tym, że możemy być wyrzuceni z sali, możemy być ukarani.
Udają, że nie widzą.
Udają, że nie widzą, ale doskonale to widzą. Są słabi, bo w procedurze karnej, a stosujemy przepisy karne do dyscyplinarnego postępowania, to jest przepis rangi ustawowej, że każda osoba trzeba wstać, jak sąd wchodził, jak mówi sąd. Więc to ja w normalnej sytuacji ja bym stanowczo zareagował, ja jako sędzia. Czy jak ja nie mam problemu z tym, że ja na sali sądu mówię, proszę wstać, jak sąd do pana mówi, czy proszę wstać, jak pan pani do sądu mówi. Ale trzeba mieć za sobą taką poczucie, że jestem silny, dlatego że za mną stoi prawo, konstytucja i jestem legalnym sądem, a nie jestem silny, bo jestem nominatem tutaj, prawda, w jakiejś dziwnej procedurze. Więc tak to jest. Ale to, co kolega mówił, proszę państwa, tak czysto, tak od strony jakiejś teorii działania. Czy to jest idiotyzm, taki skład dwóch sędziów, jeden ławnik? No, wyobraźmy sobie, kim by ten ławnik musiał być, żeby on w dyskusji przekonał dwóch zawodowców. Gdybyśmy nawet mieli to legalny sąd, legalnie powołanych sędziów. Mamy dwóch sędziów zawodowych i ławnika nieprawnika. To jak on może z nimi wygrać w dyskusji? No to powiemy, że ma te szanse niewielkie.
Może używając racjonalnych argumentów.
No może, ale tak naprawdę sędzia, bo to były nawet badania w latach 70. nad tym prowadzone, że dlatego tak rzadko jest przegłosowany, bo sędzia zawodowy ma pewną przewagę. Ja nie mówię, że on zawsze ma rację, ale ma przewagę wynikającą z tego, że Że jest zawodowcem, że sądził w tym sądzie, że zna prawo, że tą sprawę jednak ma lepiej przeczytaną, on ją zna lepiej. Ma porównanie ze sprawami innymi, jakie sądził podobne. Sędzia miał czas i możliwość o tej sprawie porozmawiać z kolegami, koleżankami, poradzić się, zasięgnąć opinii nad jakimś problemem. Mam lepszy dostęp do tego, że mogę sprawdzić orzecznictwo i naukę prawa, więc jakby na ogół ja mam mocniejsze argumenty. Ja nie mówię, że zawsze mogę mieć rację, bo czasami ławnicy mogą mieć rację, ale to jest dysfunkcjonalne, że jeden ławnik kontra dwóch sędziów zawodowych jest... Dałbym sobie rękę uciąć, że prawie zawsze ten ławnik będzie tam przegłosowany, tak będzie miał inne zdanie.
Katarzyna Kałwak, prezes Oddziału Polskiego Iustitii. Korzystając, że tutaj jest pan sędzia i ma przemyślenia na temat...
Chcesz mikrofon?
Nie, na temat sędzi, czy instytucji sędziego pokoju, mam takie pytanie. Czy Iustitia w ogóle jest za tym, jako stowarzyszenie, za tą konstrukcją sędziego pokoju? Czy pojawiały się jakieś opinie, czy pojawiały się jakieś projekty? Bo nasze stowarzyszenie ma różne projekty dotyczące Krajowej Rady Sądownictwa. Natomiast czy tutaj w przypadku sędziów pokoju tej instytucji się pojawiły projekty, jak się pan sędzia przygotowywał nasze spotkanie? Jeszcze jedno takie mam zapytanie. Co pan sędzia sądzi, gdyby tą funkcję tych sędziów pokoju pełnili młodzi prawnicy, magistrowie prawa przed staniem, przed podjęciem, stanięciem czy przed aplikacją adwokacką, radcowską czy prokuratorską?
Trudne pytania koleżanka zadała.
Dlatego ja tego pierwszego nie zadałam.
I jeśli chodzi o to, nie, powiem, że nie jestem aż taki mocny. Wydaje mi się, że generalnie w Iustitii pojawiały się takie głosy, żeby sądy odciążyć, żeby zmniejszyć tą kognicję, tak, żeby te drobne sprawy przekazać, więc nie wiem, czy to przyjęło jakiś konkretny projekt, jeśli chodzi o sędziego pokoju, ale takie głosy pojawiały się w dyskusji, artykuły takie się pojawiały, żeby jednak sądy miały węższy zakres działania. Co do tego, co tu koleżanka powiedziała, ci młodzi adepci, no tak, ale jest ten problem takiej natury. To z jednej strony byłaby świetna taka wprawienie się. Na przykład u nas w Warszawie było w moim sądzie, kiedy on jeszcze był kiedyś większy, obejmował kilka dzielnic warszawskich, to w pewnym momencie utarła się taka praktyka, że młody asesor, jeszcze jak asesorzy istnieli w latach 2001, 2, 3, 4, 5, jak przychodził do pracy, to szedł na pół roku czy rok, terminował w Wydziale Wykroczeń pod kierunkiem jednego sędziego, sobie tam posądził rok w te wykroczenia, to przychodził do karnego. To był taki naturalny awans. Najpierw sądzisz tylko wykroczenia, bo jesteś początkujący, potem idziesz sądzić sprawy poważniejsze. To nie jest to głupie. Pytanie jest teraz takie.
Kwestia doświadczenia życiowego, bo w prawach takich naprawdę błahych, bez jakiegoś czynnika takiego elementu emocji ludzkich, czy jakiegoś czynnika, nazwijmy to rodzinnego, to może to nie byłoby takie ważne. I kwestia autorytetu, no jakby ta młodzież była, powiedzmy, odbierana przez to społeczeństwo, przez te strony, które byłyby na przykład no, w wieku, że co najmniej mogliby być rodzicami. Ja mam taką refleksję z dzisiejszej perspektywy tego mojej drogi zawodowej, że kiedy zaczynałem pracę jako asesor sądowy, nie było żadnych ograniczeń, bo teraz asesor ma pewne ograniczenia, nie może stosować aresztu na przykład. Wtedy asesor sądowy, jak ja zaczynałem, to orzekał w takim zakresie jak sędzia w sądzie rejonowym. Miałem 27 lat. Jak ja sobie teraz przypomnę najgorsze, co dla mnie było, uważam, że byłem najmniej do tego przygotowany, czy sądzenie spraw o znęcanie się nad osobą najbliższą, czy jakaś przemoc w rodzinie. Najczęściej mąż, były mąż, konkubent, że miał się znęcać nad dziećmi czy nad żoną. Nadal słowo przeciwko słowu. I też jakieś takie dziwne przepisy. Albo sądzę to z ławnikami, a czasami jak dochodzenie było 2 miesiące trwało, to musiałem to sądzić sam. Ja sam, powiedzmy, wtedy byłem, nie wiem, no, byłem z niewielkim jakimś stażem małżeńskim, dzieci swoich nie mam, wysłuchuję jakichś opowieści dziwnych treści ludzi, którzy mogli być moimi rodzicami, jakieś przemocowe historie, w sumie dla mnie science fiction, bo tak się moje życie ułożyło, że no, nie mam takich doświadczeń z życia prywatnego, więc to było zupełne nieporozumienie, żeby osoba <clears throat> w takim wieku takie sprawy sądziła. Ja odpowiem tak konkludując, to chyba wszystko zależałoby od tego, co by to miało być. Bo gdyby to były drobne rzeczy, to może tak, bez jakiegoś takiego, no takich emocji, jakichś takich pozaprawnych, właśnie jak w przypadku takich elementów rodzinnych i tak dalej. Może w drobnych sprawach, w drobnych wykroczeniach, może to
To może
Dlatego
byłoby sens.
kierownictwo sądu powinno o tym decydować.
asesorzy dlatego nie mogą obecnie orzekać w sprawach rodzinnych i to uważam
Może kierownictwo mogłoby decydować o tym.
Tak, to jest dobre.
mogę? Uważam to akurat za dobre rozwiązanie, aczkolwiek spotkałam się z różnymi reakcjami. Na przykład jeden kolega cywilista zaczął się śmiać, haha, bo to, a właściwie co to taki sędzia rodzinny, alimenty zasądzi, co to jest za problem? Ja mówię, no ale alimenty to jest naprawdę niewielki wycinek naszej pracy. Alimenty czasem oczywiście zdarzają się takie, że pamięta się je po latach, ale to jest rzadkość. Natomiast te sprawy opiekuńcze, te sprawy o kontakty, to się pamięta nieraz całe życie. To po prostu to jest coś, z czym idzie się spać, z czym idzie się na spacer, z czym idzie się na zakupy. One cały czas towarzyszą człowiekowi i akurat uważam, że tutaj całkowicie się zgadzam z ustawodawcą, że asesorzy nie powinni rozwiązywać tych spraw Właśnie rodzinnych. Ja zresztą na początku mojej kariery zawodowej orzekałam w wydziale gospodarczym. I jak przyszłam do tego wydziału i no, byłam młodą osobą, dostałam naprawdę wiele, bardzo wiele spraw, to 470 na dzień dobry i powiem, że ja miałam dużo mniejszy problem z rozpoznawaniem tych spraw, niż jak po półtora roku przyszłam do wydziału rodzinnego, gdzie ja w ogóle nie mogłam się odnaleźć. Zupełnie przez kilka lat to mi tak ciążyło, więc uważam, że to doświadczenie zawodowe i życiowe jest niezwykle istotne. Aczkolwiek też miałam kiedyś, byłam na jakimś szkoleniu, też jako młody sędzia i mieliśmy te zajęcia z doświadczoną sędzią, która już tak miała no, pod stan spoczynku. I w pewnym momencie ona zaczęła coś mówić takiego, że kiedyś właśnie ona orzekała w jakiejś sprawie pracowniczej, strony coś opowiadały o tym, że dziecko szło gdzieś w pole z rodzicem albo z babcią, mając kilka lat, o 5 czy o 4 było budzone i szło w to pole z rodzicem i ona mówi, że jako młody sędzia, młodszy sędzia, ona w to nie wierzyła. Uwierzyła dopiero jak zobaczyła serial telewizyjny. I ja naprawdę się poczułam wtedy tak, <laughs> że mimo, że jestem młoda, to mam większe doświadczenie życiowe. Więc różnie też z tym doświadczeniem życiowym bywa. No i tak jak tutaj Piotr powiedział, że właśnie ten element, ten czynnik społeczny właśnie, ci ławnicy, którzy po prostu mają inną perspektywę niż my, sędziowie, to nieraz jest naprawdę taka po prostu taka mądrość życiowa, która jest no, w tych sprawach rodzinnych nieraz naprawdę bardzo, bardzo potrzebna.
Jeszcze mogę? Tylko dopowiedziałabym, to może do mikrofonu, ale z miejsca. Sięgnie?
Uważaj, żebyś nie urwała.
To powiem, dlaczego to pytanie zadałam, ponieważ ja na początku swojej kariery jako aplikantka sądowa byłam ławnikiem w Kolegium do Spraw Wykroczeń i radcą prawnym i dlatego uważam, że to była dla mnie świetna szkoła.
Ja też byłam.
Dosłownie genialna szkoła, taka, która spowodowała, że później mi znacznie łatwiej było pracować jako sędziemu. Pierwsza moja sprawa, pamiętam do końca życia, o kradzież ogórka. Właśnie proste takie kolizje, niby proste, a wcale proste nie były. Później moja koleżanka po mnie przejęła kolegium i bycie ławnikiem i to było świetne, naprawdę świetne i dlatego o tym powiedziałam, ale już nie zajmuję czasu, bo gość to jest najważniejszy.
Tylko tak w uzupełnieniu, bo zgadzam się z tym, co Basia powiedziałaś, bo przecież nie będziemy się tu pan, pani, panowie, bo się znamy z Iustitii, ale to kolegium, jak sama nazwa wskazuje, kolegium było kolegialne. Jakby autorytet kolegialny zawsze jest inny, a sędzia pokoju to ma taka instytucja, prawda, jednoosobowa. Właśnie, proszę Państwa, taka rzecz jeszcze. To jest taki czynnik psychologiczny, często lekceważony.
Zawsze poważnie wygląda i inaczej się odbiera decyzję ciała kolegialnego niż ciała jednoosobowego. Jak trzy osoby ubrane w urzędowy strój, a jedna z łańcuchem, z poważną miną powiedzą, że taka jest decyzja sądu, bo sąd się naradził, zważył i tak zrobił, no to. A jak jeden człowiek mówi, że on jako sąd to robi, no bo przecież ja też jak prowadzę rozprawę, to nigdy nie mówię ja, tylko mówię w trzeciej osobie. Proszę do sądu powiedzieć tak, tak, co pan sąd to i tamto zdecydował. Sam o sobie mówię w trzeciej osobie, bo jestem sądem na tej sali, ale to nie jest to samo. Inaczej to odbieramy, bo tu zawsze jest takie mniejszy autorytet, podejrzenie, że to jest takie bardziej po uważaniu, trochę subiektywne i tak dalej. Potem też, no nie wiem, czy państwo sędziowie, moi koledzy, koleżanki się tu zgodzą na sali, ale po prostu człowiek też czuje się tak czysto mówiąc pewniej. Nie chodzi o jakieś takie sytuacje zagrożenia, ale w ogóle w takich sytuacjach różnych trudnych na sali, jak jesteśmy kolegialnie, no to tak, to jesteśmy sądem, to tak, no nie, że sąd jednoosobowo, tylko właśnie kolegialnie.
To ja tak nie mam.
Też tak?
Nie mam.
Nie masz tak?
Nie.
No ja tak mam.
Nie, natomiast mogę coś... Bo tak mówisz właśnie, że zawsze w trzeciej osobie. Ja też kiedyś tak zawsze w tej trzeciej osobie. No i jak już jest ten wyrok czy tam postanowienie, no to już państwo mieli argumenty, które mogli wcześniej przedstawić. Teraz sąd mówi. A potem zaczęłam czytać różne raporty społeczne odnośnie tego, co się sędziom zarzuca, informacje, które przekazywali adwokaci w różnych mediach społecznościowych. No i po prostu się w to wsłuchałam. I w tym momencie, jak ogłoszę to orzeczenie, podam motywy rozstrzygnięcia i ktoś chce dyskutować, strona chce dyskutować, to jeszcze dyskutuję. Kiedyś właśnie tego nie robiłam, no bo jak jest rozstrzygnięcie, to już właściwie nie ma, no można się odwołać, prawda? Ale zauważam, że jednak to jest dobra metoda. Dlatego, że często potrafię, to znaczy na jakieś uwagi strony, czy tam uczestnika postępowania, na jakieś pytania potrafię odpowiedzieć i przekonać tym. Także tutaj to też ma takie istotne znaczenie. No po prostu staram się w to wsłuchiwać, ale no, muszę nawiązać do tego, co powiedziałeś na początku, że te sądy muszą być niezależne. Natomiast jeżeli chodzi o system, to moim zdaniem ten system jest niewydolny faktycznie, jeżeli chodzi o tę sprawność postępowania. Dlatego, że to jest moja największa bolączka. Ja nieraz biorę sprawę, którą wyznaczam po kilku miesiącach i to jest dla mnie dramat. Natomiast próbowałam przejść na system szybkościowy i zawsze się okazywało na rozprawie, że o czymś zapomniałam. Więc wcale wtedy nie było szybciej. Była szybciej wyznaczona rozprawa, no ale co, popatrzyliśmy sobie w oczy, brakowało tego, tego, tego i musieliśmy odraczać tę rozprawę.
Tych rozpraw było więcej, więc wcale nie było przyspieszenia. Natomiast my jako sędziowie musimy tak, zajmować się przyznawaniem biegłym wynagrodzeń, przyznawaniem mediatorom wynagrodzeń, przyznawaniem tłumaczom wynagrodzeń. Tego naprawdę takie drobne decyzje asystent nie może takich rzeczy robić. Mogą to robić referendarze, ale na przykład w wydziałach rodzinnych nie ma referendarzy, więc to wszystko musi robić sędzia. W tym momencie, kiedy ja bym mogła się przygotowywać merytorycznie do jakiejś sprawy, to muszę po prostu się zajmować taką drobnicą, sprawdzać albo stwierdzać prawomocność, tak, orzeczenia, albo podpisywać akta. To jest, jeżeli się ma, w tym momencie mam około 400 spraw w referacie, ale jeszcze w zeszłym roku miałam ich 600. I proszę mi wierzyć, choćbym nie wiem jak naciągnęła tę dobę. Jeżeli ma być ta sprawa, tak jak Piotr mówi, rozpoznana, a nie tylko jakoś klepnięta czy wypchnięta, to trzeba się naprawdę zastanowić. Trzeba się zastanowić nad tym. Także uważam, że po prostu, że tutaj system, powinna być po prostu zmiana systemowa, żeby, zresztą takie były plany. Ja pamiętam, jak jeszcze wiceminister Piebiak do nas przyjechał do Sądu Okręgowego w Opolu i opowiadał, to oczywiście od razu mu powiedzieliśmy, że to w ogóle, że to są mrzonki i w ogóle czy pan sobie z nas tutaj robi normalnie jaja, że takie rzeczy nam opowiada, że sędzia będzie miał biuro, będzie miał kilku asystentów, będzie miał cały sekretariat i wtedy tak, to by miało ręce i nogi. Nikt w to nie wierzył, natomiast on święcie przekonywał, że tak będzie. Oczywiście nie ma tego. My mamy ile półtora asystenta na cały wydział, bodajże siedmioosobowy, więc tutaj nie, w ten sposób no, nie przyspieszymy tego. A te rozwiązania systemowe naprawdę powinny być takie, żeby sędzia mógł się po prostu tym meritum zająć.